Witajcie kochani, u Was też tak ciepło? Tutaj jestem schowana na balkonie troszeczkę. Już tak nie wieje. Ale zgubiłam, zgubiłam. Mam. Ile tutaj jest stopni? Taka dziwna skala. No powiedzmy, że osiem. Dzisiaj taki króciutki film. Specjalnie dla Was. Werbena patagońska już odkrywamy. Wiem, że nie ma mrozów, ale jest temperatura, nie, nie pamiętam kiedy, czy już była, czy będzie. Przewidywana taka dwa stopnie w nocy. Przy dwóch stopniach może i być przymrozek. Widzę, że ona taka jasna troszeczkę, to trzeba będzie ją podlać odżywką, takim bionawozem. Może zmarzła troszeczkę.
Tu się pochwalę.
Ale jeszcze swoją lilią. A obok wierzba iwa. I co ciekawego, mogę Wam na ten temat powiedzieć. Wierzbę iwę dostałam w prezencie. Wyglądała przed zimą jakby uschła, ale jednak o, nie, jednak tak miała wyglądać, bo trzyma się dobrze. A tu lilia, którą ja niechcący ucięłam. No i co, wiadomo, że nie zakwitła, ale to ucięcie spowodowało, że ma tutaj jedną, drugą, trzecią odnóżkę wybiła z cebulki. Pokażę Wam jeszcze moją azalię, kawałeczek azalii, bo troszeczkę schowana jest, muszę, muszę ją po prostu wyciągnąć. Jak mi pięknie azalia kwitnie. Zaglądajcie do mnie na kanał, będzie vlog, będzie film o balkonie. Trzymajcie się, pozdrawiam, papa, subskrybujcie, lajkujcie, piszcie komentarze. Na zakończenie pokażę Wam, jakie mam piękne niebo. Godzina dziewiętnasta trzydzieści i pada. I zimno. Pa, pa!